A co ty masz? A... Hej, dawaj tu, dawaj. Zaszło, zaszło kilka zmian w obozie. Zaraz wam pokażę, tylko kawkę zaleję. Au. Bo za duży jest ten palnik tej kawiarki i się mocno rączka nagrzewa. Kawę robię na drogę, bo idziemy jednak się przejść w górki. Muszę psa odpiąć, bo się oczywiście zaplątał wokół stołu. Za brudna, to jest taka powierzchnia, że wszystko się do niej czepia. O. I non stop mi tam wnosi. Ja już wiem, kto tak nanosił. Ja już wiem. Yy, więc tak. Przymocowałem namiot na takie linki. Tu na gumę akurat. Tu porobiłem bardziej takie linki. Tych małych śledzi się nie, da, nie udało wbić, takie duże powbijałem. Powinno to wytrzymać. O. Smycz. Piesio poszedł się położyć. Ja mam zrobioną kawkę. To jest kawka na drogę, że mogę ją sobie już zakręcić. Chociaż to bardzo długo trzyma temperaturę. Więc to jest dobry pomysł. No dobra, szykuję się i odezwę się w górach. Co to za ruina tutaj jest? Ciri, co to jest za ruina? Co to było? Takie dziwne to to. Trochę jakby starego połączone z trochę jakby nowszym. Chodź, tu zobaczymy. Co to jest w ogóle? Żadnego info nie ma. Co to jest? Po prostu jakaś, jakiś taki ten. A, ja już chyba wiem, co to jest. To był bunkier z widokiem na morze. I tam jakby ktoś płynął, to tra ta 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 ta. Bo tu w środku jest... Yy... W środku jest... To był bunkier, tak. No.
Spoko. Spoko bunkier, czyli, czyli jakby padało, to spadamy tu. O, tu było przejście. Tu było wejście do tego bunkra. I prawdopodobnie tam do tej skały szło wejść. Tam była jakaś jama, ale jest zamurowana chyba. Idę zobaczyć, tylko muszę psa odpiąć, bo muszę przeskoczyć. Czekaj. Muszę przeskoczyć przez tą dziurę, czyli jak się złamię nogę, to mam jeszcze jedną. <laughs> I tu było przejście. O, i tam jest taka jama. Ale w jamie, co jest w jamie? No wiadomo, śmieci. Dywany, jakieś stare palety. No. Ale to było jakieś stanowisko artyleryjskie chyba. Au! Przyczepił się do mnie dziwny krzak. Nie wyglądał na czepiący, a był czepiący. Słyszycie to? Ciekawe, co to za stworzenie. A ja idę jakąś drogą, gdzie była tabliczka, że zakaz wstępu, że teren prywatny, ale to już któryś raz, tak? Wydaje mi się, że to jakaś ściema. Ponieważ normalnie Google prowadzi tędy. Droga jest taka ujeżdżona. Yy, no wiem, że Google to nie jest nic takiego świętego, ale i potrafi ludzi zaprowadzić i do jeziora, i do morza, ale ale wydaje mi się, że tędy mogę iść. W ogóle fajnie to jest. Tu był strumień. I zgodnie z mapką on tu jest. A zostało błoto. Przydałby się strumień, nie? Czyli? To co to takie dziwne dźwięki robi. Dzisiaj powinno nam zejść około czterech pięciu godzin spaceru. Nie pójdziemy w te najwyższe góry tu. Idziemy tak po prostu zwiedzić, już sam nie pamiętam teraz co, bo <laughs> za dużo tego oglądałem. Jakiś punkt widokowy. O, nawigacja mi podpowiada, gdzie mam skręcić. Jak ja tu mam skręcić? A tu. Mogę iść prosto lub mogę iść w prawo. Taki dziwny konik polny, on tak jakby lata też. Ha, ale takie chyba widzieliśmy w Alpach. Dziwne stwory. Zobaczcie, odleciał. Wygląda jak konik polny, a jest latający. Skubany. Gdzie gościa?
Nie mam formy. A ja chcę w Pireneje. Dobra. Chodź, Biglu, chodź. Au. No, takie dziury. Au. Przeszliśmy. Nawigacja mi się zacięła. Nie wiem chyba, gdzie jestem. Za bardzo. No, muszę wrócić do mojej ścieżki. Trójka. Ciekawe, co oznacza trójka. Rozumiem na jedynkę, na dwójkę, ale na trójkę? Hm. Uuu. Chyba będzie widoczek. Zaraz chyba będzie widoczek. Tam jest morze, widzicie? Wcale nie tak wysoko. Tu jest... <laughs> Miał być widoczek, a tu jest... Co tu jest? Jakiś popierdółka, nie widoczek. Tam jest morze. O, tam jakie górki. Tam hen daleko, tego nie będzie widać na GoPro. Kurde, jakby się tam dostać. Hmm? Kamyki. Jaki świat jest zróżnicowany, zobaczcie. W Holandii nie ma kamieni. Znajomy zbierał kamienie na ogródki, na ogródku, żeby mieć. A tu? Tu mamy od cholery kamieni. No ale z drugiej strony w Holandii każdy kawałek tej ziemi byłby polem, na którym by coś rosło. A najpewniej kukurydza. Z czego byłyby, z czego byłoby euro. Tutaj po prostu mnóstwo ziemi sobie leży, bo to jest skała. Nic by tu nie chciało rosnąć za bardzo, poza takimi właśnie krzewami. O my god, tam jest jakiś zamek. Ruiny zamku jakiegoś chyba. Spróbujemy się tam dostać. Ciri jest bez formy zupełnie. Chyba wydaje mi się, że ona ma cieczkę. Go nie widać, ale ona już tak ma, że po niej nie widać. Po prostu jest strasznie osłabiona. No to jest niezły pech, że akurat na ten wyjazd się tak stało. Normalnie jest to energiczny pies. Bardzo energiczny i myślałem, że będzie zadowolona z takiego wyjazdu. Będzie latać jak opętana. Tymczasem tak nie jest.
Ale może być to też spowodowane tą jazdą. Nie jest przyzwyczajona do tak długiej jazdy samochodem, zwłaszcza w takich upałach. Mogło ją to wymęczyć. Niby energia zużywana jest również na ochłodzenie organizmu. Że mam nadzieję, że dzisiaj, znowu że mam nadzieję, co chwilę, ja pierdzielę, ja żyję nadzieją. Nadzieja matka głupich. W każdym razie mam nadzieję, że dzisiaj jak się wymęczy trochę, parę godzin pochodzimy, to później padnie trupkiem i jutro będzie full power energy. Bo czasem tak ma. Czasem tak ma, że potrzeba jej po prostu konkretnie się wymęczyć, dużego spaceru, wraca do domu, wtedy leży do końca dnia. I na drugi dzień jest no jak taka, wiecie, no full naładowana bateryjka Duracell. Ten króliczek z reklamy Duracell. Wszystkie inne padną, a ona dalej napiernicza. Tu jest zejście w dół i tam jest jakiś stary zamek. Ruiny. Idziemy to obczaić. Co to będzie? Trzeba jednak pamiętać, że Francja to jednak wciąż Europa. Więc jakieś ruiny może równać się dwadzieścia euro za wstęp. Plus zakaz zwierzętom, albo dopłacić dwadzieścia pięć euro za psa. Zobaczymy. W ogóle nie wiem, czy ta droga tam prowadzi. Tu było takie zejście, tu nie ma drogi. My dalej powinniśmy iść górą, Ciri. Zjebaliśmy, że zeszliśmy. Chodź, Ciri. Chodź na górę, chodź. No jest koniec drogi. Nie ma gdzie iść w ogóle. Chodź, chodź. Wejdziemy i się napijemy troszkę. Bo niby bardzo ważne jest, by się nie odwodnić. A poza tym będę miał lżejszy plecak. Waży z miliard.
No chodź. Chodź, wody damy. Chodź. No chodź, chodź. No, polataliśmy trochę dronem. Ten sygnał, co słyszycie, to znaczy, że teoretycznie dron powinien do mnie już wracać. Ale jeszcze go nie słyszę. O! Chyba pomału go słyszę. Gdzieś, już go gdzieś słychać, ale jeszcze go nie widać. Jest, wieje tu bardzo. Mam nadzieję, że doleci do mnie. Jest gdzieś już. Gdzieś... Na, o, widzę go. Tam wysoko jest. Patrzymy. Będzie za chwilę chyba lądował. Bateria w GoPro też mi się kończy. Piesia! <laughs> Piesia biedna, nie wie, co się dzieje. Tak, już ląduje. Dron do nas ląduje. To jest fajne, że ten. Dla takiego żółtodzioba jak ja, to jest świetne, że on sam wraca. Ponieważ ja nieraz się gubię, gdzie on jest. W którym kierunku lecę. Dawaj, dawaj. Ale nie ląduje idealnie w tym miejscu, w którym startował. Tego nieraz warto, jak już jest blisko, przerwać mu to i wylądować sobie w innym miejscu niż na przykład gdzieś w krzakach. Widzicie go, jak schodzi? Polatane. I chyba teraz tak ląduje w krzaki. Dobra. Przerwałem. Widzicie, gdzie by wylądował. W jakimś kamieniu. Cofnijmy sobie. I tu możemy śmiało wylądować. Już się zakurzyło. Dobra, to ja to wszystko pakuję i idziemy dalej zobaczyć ten zamek. Tu jest mur, czyli to był zamek jednak jakiś, ale taki dziwny. Tak jakby miał bronić tutaj od strony morza. Mur jest ewidentnie. Ciekawe, czy będzie można wejść do środka.
Tyle znowu miałem idę taką drogą, że miałem zakaz wstępu niby, ale stwierdziłem, że, że idę. No. No właśnie. No było, że priwe coś tam i... No i mówię, no dobra, no to idę, no. Prywatna droga, ale może dla mnie. Moja może. Dlatego nikogo nie spotkałem. <laughs> A zaś się okaże, że podejdę, jestem przy samych murach tego zamku. Zaś się pokaże, okaże, że podejdę na front, a tam kolejka do wejścia, nie? <laughs> No i lody, popcorn sprzedają. Nie, nie ma nikogo chyba. Wygląda to jak taka... Kurde, klimat jak z tego, z Wiedźmina, z tego co był w krainie tu są. Hmm. Nie, no to jest całkowicie opuszczone. Nie możemy znaleźć drogi do tego zamku. Nie możemy wyjść na górę. Biglu! Tu chodź. Tu, tu, tu. Bigelcie do nogi. <laughs> No już ma jęzor dłuższy od ogona. No tu jest jakaś taka ścieżynka zrobiona. Hm. Wchodzimy. Tam nawet jeszcze dachówkę widać. To musiała być willa. Idę, idę. A Wiedźmin w takim miejscu spotkał biesa. A ja nie mam ze sobą srebrnego miecza. Weź. Dotarłem do tego zamku, ale w ogóle dotarłem do niego, tu brak jakiej drogi, jakiejkolwiek drogi do niego. Dotarłem na przełaj tak. Jest to niezłe, ci powiem. Tu można sobie luknąć. Ciri nie jest zadowolona, że tu przyszliśmy. Nie. Ja jak patrzę, czy nie ma żadnej skrzyni ze skarbem gdzieś, bo ja tu prawdopodobnie jestem pierwszym człowiekiem od pięciuset lat. Yy, tu jest dziura. Ha! Taka dziura w tym w ścianie, że tak wygląda, jakby ktoś tu miał zajrzeć i mu miała, miał kamień na głowę spaść. No. Ciri, nie zaglądaj tam. <laughs> O. Nie no, naprawdę spoko tu jest. Ale nie ma tego. Yy, ku mojemu... Ale to musiało być... To musiał być kiedyś wypas, naprawdę.
Taki wypas dworek to musiał być. To tu musiał mieszkać jakiś taki kozak, nie? Znaczy kozak, Francuz, nie kozak, ale taki bogaty. W sensie jakiś pewnie ziemi miał od cholery. Może to jakaś winnica była. Bo i czer... No moim? Tu chodź, Biglu. Musimy zejść tam na dół. O, zaraz. Czekaj, jak my pójdziemy, bo ja muszę wybrać taką drogę, bo tu jest stromo. Muszę wybierać taką drogę, żeby Beagle dał radę. Chodź, Bigelciu, tędy. No chodź. Ha, tam jest jakaś ścieżka. Czyli, czyli stąd wydostaniemy się inną drogą niż przyszliśmy. No chodź, chodź. Tu chodź. No chodź, Biglu. No chodź. <laughs> Ty jesteś zupełnie nieprzyzwyczajony do chodzenia w takim miejscu. No chodź tu. Tu chodź. No. No jeszcze kawałeczek. Hopa. Brawo. Tu musimy zejść. Tu już będzie z, tu już będzie z górki, że tak powiem. Co z tego, że od pół godziny idziemy z górki, nie? Au. Potknąłem się. Ja się... O, i znowu. Kurde, o Bigla się martwi, ja zaraz sam wyląduję na glebie. Szkło leży. Co? Nie, czekaj, uważaj. Uważaj, bo tu jest szkło. Dobra, chodź. Chodź, chodź. Nie nadepniesz już. No dobra, wchodzę do środka. Mam nadzieję, że... O, chyba jest... Na murze możliwe, że jest rocznik na górze nad wejściem. Tam jest zero dwa. Chyba. Czyli echt stare. Tak mi się wydaje, że tam jest... A nie, to nie będzie zero dwa. No nie wiem, bo jest ten kamień taki ułupany. Tak jakby nad wejściem. Tak jakby w którym roku to było zrobione, nie? Takie wielkie zawiasy żelazne. To tu była brama wejściowa. Tu kolumny w ogóle na środku były. Czyli było piętro, skoro są kolumny. Ha, ciekawe. Tutaj sobie, tutaj mieszkali niewolnikowie. Nieprawda. Ale jest bajer tu. Tam jest krata. Krata, były kraty w oknach, ale zostały zamurowane, to już w późniejszym czasie widać. Ale jest, pierwszy raz jestem w życiu, ja zawsze lubiłem ruiny, pierwszy raz w życiu jestem w takich ruinach, które są opuszczone. Zupełnie, że nie trzeba płacić za wstęp, nie? Że wiesz, że są to takie ruiny podtrzymywane przy życiu sztucznie.
A to są, tu są takie ruiny, ruiny. Naprawdę ruiny. I zarośnięte i tu chyba nikt nie przychodzi, bo tu nawet nie ma szlaku turystycznego. Kurde, ja ci powiem, że nasi by to jeszcze wyremontowali. Tu położyć gładź, tam wstawić plastiki. Tu by się zrobiło ogródek. Byłoby. Byłoby ładnie. Fajowe. Tam pewnie wisiała jakaś flaga kiedyś. Dobra, Biglu, bo my musimy iść jeść. Ja wiem, wiem. Wiem, wiem, że musimy iść jeść. Musimy iść dzisiaj jeszcze, bo sobie mówiłem, że dopóki, dopóki tu będę, to będę albo biegał po plaży wieczorami, albo będę pływał, ale będę chyba pływał, bo muszę korzystać z tego, ja lubię pływać, że teraz można pływać, nie? O, i jest ten mur. Szliśmy wtedy pod tym murem. Uuu, jak wysoko. O my god, ja nie mogę patrzeć w takie miejsca. Mi się zaraz w głowie kręci. Czyli nie patrz tam. <laughs> Chodź, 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 Biglu, nie skacz. Nie, chodź. Ciekawe, co to było. Ja później spróbuję wygooglować coś na temat tego miejsca. A póki co yy, spróbuję się stąd wydostać. Nie wiem za bardzo, którędy, Ciri. Czy nie lepiej będzie wrócić tędy, co przyszliśmy, czy szukamy nowej drogi? Nowej, nie? O, wiedziałem, że się zgodzisz. Tu przyskrzaczyło, tam następna jakaś ruinka. Tutaj pewnie był jakiś magazyn. To był w sumie jeden duży pałac. Tam u góry był budynek jakiś yy, w miarę duży. I tu jest taki budynek jeszcze mniejszy.
O, piesio biegnie. A, czyli go nie widzi. <laughs> On już przy jej tyłku. <laughs> Się wystraszyła. <laughs> O. No piesio, piesio. Bawić się chce. Chyba Cili jednak ma cieckę, bo on chce się jej do tyłka dobrać. Chodź. <laughs> No. Chodź, chodź. <laughs> Nie. Uciekaj, uciekaj, piesio. Uciekaj. Uciekaj. No, chyba ma. Chyba zdecydowanie ma. Dobra, tam wygląda to tak. Chodź, chodź, chodź. O, pobiegł. Pobiegł. Chyba odpuścił. A nie, wraca. <laughs> Ale to jest ten taki z tych takich podobnych, co Maska miał, więc one mają full power. Oj. Czyli, czyli już mu daje do zrozumienia, że nie. Chodź. Chodź. Nie. Nie wolno. Chodź, chodź. <laughs> Ale nie poddaje się. No to teraz już wiem, że ma cieczkę na pewno. Dobrze, Cili. Ty jesteś dziewicą w ogóle, nie? No. Nie, taki nie. Jak już to bigla ci znajdziemy, dobra? Uciekaj, uciekaj, piesio. <laughs> Uciekaj, uciekaj. Sio. No, nie wolno, nie tu, nie. Nie, nie, nie. Ja mam też przygody. Zatrzymała mnie żandarmeria, kazała mi zawrócić na drodze. E, po, ponad połowę drogi za mną szedł jakiś menel, e, znaczy WhatsApp. E, pies wpierdzielił się do bagna, z którego musiałem ją wyłowić. I teraz, mimo że jestem głodny i zmęczony już, jestem koło kempingu, to idę najpierw nad wodę, żeby ją opłukać, bo śmierdzi mułem.
Ja, ja, ja. E, Ty jeśli e, chciałbyś e, przyjechać tutaj i zajarać, to w ogóle nawet na wejściu ci sprzedadzą e, i to takiego, taką sztukę, że to się w głowie nie mieści i możesz wtedy po prostu, będąc na grobie samego króla reggae, e, Możesz zapalić i, i będzie dobrze. Pięknie zobaczyliśmy miejsce związane z nim, gdzie się urodził. Teraz troszeczkę pojeżdżę być może, żebyśmy
Alright, you're gonna sing two songs for you now.